Dzień dobry, dzisiaj porównanie dwóch crossoverów segmentu B za mniej więcej podobne pieniądze, 130 tysięcy nieco ponad, Opel Mokka lepiej wyposażony, nieco słabszy i Volkswagen T-Roc, trochę gorzej wyposażony, bo to podstawowa wersja, za to z mocniejszym 150-konnym silnikiem, a tutaj mamy tylko 130. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie. W przypadku Opla Mokki za mniej więcej 130 tysięcy otrzymujecie pod maską wersji GS silnik 1.2 PureTech, R3, 130 koni i automatyczną skrzynię biegów ośmiobiegowy Aisin. W przypadku tego samochodu T-Roca można za takie zbliżone pieniądze w podstawowej wersji kupić sobie silnik 1.5 150 koni i siedmiobiegowe DSG, oczywiście produkcji Volkswagena. Spalanie średnie 6,1, tutaj mamy według producenta oczywiście 6,0, 5,8 w zależności od wersji. Ten samochód jest dynamiczniejszy, bo taki nieco ponad 8 sekund do setki. W przypadku Opla no jesteśmy o 0,9 sekundy gorsi, czyli zdecydowanie, zdecydowanie jeśli chcecie sobie pojeździć, to ten samochód jest trochę bardziej dynamiczny. No i oczywiście trochę inaczej to jest rozwiązane, bo tutaj mamy tylko 3 cylindry, a tutaj te 4 cylindry mają system odłączania dwóch, jeżeli nie ma obciążenia. Skrzynia potrafi wejść w tryb żeglowania i w takich spokojnych, spokojnych rejestrach, kiedy za dużo się na drodze nie dzieje, można bardzo oszczędnie tym samochodem jeździć. Zaczynamy od wnętrza Mokki, to jest wersja GS, jak już 3 razy zdążyłem powiedzieć w tym materiale. Ona się charakteryzuje na przykład tym, że ma takie piękne, ergonomiczne fotele z takimi czerwonymi wstawkami. Co ciekawe, samochód, który mamy z parku prasowego, nie ma tej czerwieni tutaj, a w katalogach i w innych autach widziałem ją w tym miejscu. Cóż jeszcze? Dużo piano blacka, który nie jest najlepszym materiałem na tego. Nie do końca nam się to podoba, no ale jest w tym samochodzie. No i taka piękna imitacja karbonu, ale całkiem nieźle to wygląda. To wygląda prawie jakby było prawdziwym karbonem. Zapalanie auta przy pomocy klasycznego kluczyka. Tak wygląda ekranik. On bardzo przypomina to, co można zobaczyć we francuskich samochodach. Taki ekran komputera pokładowego. To, co mi się podoba, mimo tego, że auto jest już po liftingu, pozostawiono ten taki zwyczajny, klasyczny panel sterowania klimatyzacją. No jedyne, co trzeba zrobić w momencie, kiedy chcemy na przykład sobie ustawić, gdzie nawiew ma lecieć, no to musimy sobie tutaj wybrać menu I tutaj dopiero możemy sobie wybierać, gdzie chcemy, żeby strumień powietrza leciał. No tego nie ma na tym panelu, ale cała reszta jest. Możemy sobie regulować zarówno natężenie nawiewu, jak i temperaturę. Jest to oczywiście jednostrefowa klimatyzacja. Tak to wygląda. Do tego fajne przyciski na kierownicy, które spłaszczono u dołu. Bardzo praktyczne jest tutaj to rozwiązanie z tą głośnością radia. No oczywiście też zdublowane tutaj. To też jest fajne. No tutaj, jeżeli chodzi o ten aktywny tempomat, no to jest troszeczkę bardziej skomplikowane. Mniej więcej trzeba pamiętać, co te przyciski znaczą. Jeszcze taka klasyczna dla Opla gałka wyboru świateł, no ale samochód jest w automacie, więc tego się kompletnie nie używa. Fajnie, że pozostawiono przyciski. Tutaj można sobie wyłączyć utrzymanie toru jazdy. Można sobie wyłączyć system start and stop, parkingowy. W momencie, kiedy na przykład wjeżdżacie do garażu, ten samochód bardzo krzyczy. Jak wjeżdżałem do garażu, bardzo mi tutaj krzyczał. Wybierak skrzyni biegów, tak jak już w większości Stellantisów, w ten sposób, ale już to fajnie działa, już nie ma takiego efektu, że auto na przykład wciskając P, że gdzieś tego P nie wciśniemy i samochód zaczyna nam jechać, mimo tego, że już się zatrzymaliśmy. No oczywiście ręczny jest elektryczny, szkoda, że nie ma autoholda. To jest duży minus w Oplach. Co my tu jeszcze mamy? Gniazdo USB gdzieś tutaj jest schowane. Z tego co widzę, jest to gniazdo jeszcze starego typu. Oprócz tego 12V. Taki maleńki schowek w podłokietniku. Za dużo się tutaj nie zmieści. Dwa cup holdery w fajnym miejscu. Schowek przed pasażerem. Zobaczmy, jak to wygląda. Bardzo głęboki, spory. No te materiały na dole nie są najwyższych lotów. Góra jest zdecydowanie lepsza w tym samochodzie, no ale jesteśmy w segmencie B. No i bardzo, bardzo fajne fotele. Czuję się w tym samochodzie, że to jest taka trochę wyższa wersja specyfikacyjna, że to nie jest podstawa, a jest to wersja GS, czyli taka nieco usportowiona. Oczywiście nie jest to samochód sportowy, więc to jest tylko taki sport na pokaz. A teraz zapraszam do Volkswagena, bo jestem ciekaw, jak taki bardziej stonowany, podstawowy model wypadnie na tle tego auta. Zapraszamy do T-Roca, jest to wersja Life, ale niestety, niestety wzbogacona o pakiety, czyli do tych 130 wyjściowych tysięcy. Myślę, że takie 15 trzeba dorzucić, ale fotele w Life'ie są dokładnie takie jak w tym aucie. Dokładnie takie są te plastiki, no mówię oczywiście o podstawowej wersji, no bo to dalej Life jest. Tak to wygląda. No na pewno w tej podstawowej wersji nie będzie takiej klimatyzacji, bo jest ona z wyższych wersji, ona jest w pakiecie. Tu również zapalamy przy pomocy przycisku. No ta klimatyzacja nie jest tym, co najbardziej lubię. No ale dobra, no ta obsługa no jest w miarę. Dobrze, że tych haptycznych przycisków nie ma na kierownicy, że to zostawiono normalne. Wyciszmy sobie jeszcze radio.
Terenie doprowadzi do remisu.
Ono jest wyciszone, to klimatyzację trzeba troszkę zmniejszyć. Całość sprawia niezłe wrażenie. No, zdecydowanie dużo bardziej podobają mi się cyfrowe zegary w Volkswagenie, one mają dużo więcej informacji, ale fajne jest to, że z boku mamy tutaj poziom paliwa jeszcze taki normalny. On nie jest elementem tych cyfrowych zegarów. Takie normalne przełączniki, typowe, jak to od wielu, wielu lat w Volkswagenie, to widziałem w wielu Skodach 20 lat temu, <laughs> chyba z tego co pamiętam, to też jest bardzo podobny ten panel do tego tutaj w tym samym miejscu co zawsze. Możemy sobie włączyć, wyłączyć regulowanie zamków, ale gniazda USB już mamy nowego typu, dwa pewnie z jakiegoś pakietu, prawdopodobnie w tej podstawowej wersji nie mamy. Fajna rzecz, tutaj mamy autoholda, proszę bardzo, i oczywiście elektryczny hamulec. Podłokietnik równie mały, a może nawet i mniejszy niż w Oplu, więc taki jest to standard. Zobaczmy, jak wygląda ten schowek na rękawiczki. Też jest zdecydowanie mniejszy niż w Oplu, ale auto jest szersze i troszeczkę ma się takie wrażenie siedzenia w większym samochodzie. Jakość jest dość przyzwoita i to nawet mam wrażenie, że ten dół jest lepszy niż w autach Stellantisa. Trochę lepiej jest to wszystko spasowane, ale nie są to aż takie różnice, które decydowałyby o wyborze tego samochodu. Fajna kierownica, taka dosyć dobrze leżąca w dłoniach. Tutaj miękki materiał u góry, no i taki dość duży wyświetlacz. Też przypuszczam, że z jakiegoś pakietu, też przypuszczam, że to nie jest z wersji podstawowej, że ten z podstawowej wersji jest minimalnie mniejszy, ale całość sprawia takie bardziej klasyczne wrażenie niż w tamtym samochodzie. Czas teraz usiąść z tyłu i zobaczyć, które z aut ma więcej miejsca na tylnej kanapie. O, od razu zauważam, że jest tutaj taki bardzo fajny haczyk. Ładne rozwiązanie. Zaczynamy od T-Roca. Fotel z przodu ustawiony pode mnie 188 cm wzrostu, bo tyle mierzę. No i tak mieszczę się tak, no nie za bardzo. Tutaj czuć, że jesteśmy w segmencie B. Kolana dotykają przedniego fotela. Zobaczmy, co się stanie, jak rozłożę podłokietnik. Tak, no to już się w ogóle nie mieszczę. Dobrze, że on tutaj jest miękki, więc moja noga może się wbijać w coś miękkiego. Ale to bardzo fajne rozwiązanie. Można sobie ustawiać te cup holdery w zależności od tego, jak wielki lub jak niewielki mamy kubek. Do tego dwa gniazda USB nowego typu, nawiew. Jak sobie usiądę tak, to się jakoś mieszczę. To jest bardzo fajne rozwiązanie, czyli można sobie położyć siedzisko, właściwie oparcie przedniej kanapy. Zrobić z niego taki mini stolik w wanie. Nad głową całkiem sporo miejsca. O, w takiej pozycji jest przyjemnie, nawet tutaj to za bardzo się nie wbija, nie zaklinowałem się, tak jak to się czasem zdarza w różnych samochodach. No ale zdecydowanie dla dwóch osób jest to tył. Tu w środku raczej nikt Gdy osoby dorosłe będą siedziały, się nie zmieści. Jestem ciekaw, jak to wygląda w Oplu i teraz do Opla Was zapraszam, a dokładnie na jego tylną kanapę. Czy w Oplu mamy haczyki? Nie, nie mamy w Oplu haczyków. Siadam w ten sam sposób, co w tamtym samochodzie. No i czuję, że jest tutaj miejsca mniej niż tam. Głową prawie dotykam sufitu. Tutaj od razu kolana poszły mi na bok, nie byłbym raczej w stanie tak usiąść, chociaż no nie, no jest jakieś wgłębienie. Okej, no niższa osoba, która ma krótsze nogi, tutaj mogłaby tak siedzieć. Brakuje nawiewów do tylnej części kabiny, ale za to gniazda USB są starszego typu, więc jeżeli myślicie o dzieciakach, które mają starsze sprzęty, to jest to lepsze rozwiązanie. Nie ma podłokietnika. No i podobnie jak w tamtym samochodzie, raczej trzy osoby to by się tutaj nie zmieściły. Jest to kanapa dla dwóch osób, ale jest fajna, taka mięciutka, dosyć przyjemna. Jak sobie usiądę tak, to byłbym w stanie kawałek podjechać, gdyby tutaj ta część do zapinania pasu nie wpinała mi się wiadomo w jaką część ciała. Czego jeszcze nie mamy? Nie mamy haczyków, tak jak w tamtym samochodzie. I nie mamy też tutaj oświetlenia. W tamtym aucie było oświetlenie takie tylko dla tyłu, tutaj mamy tylko z przodu. Ale spoko. Dwójka dzieci w tym samochodzie spokojnie się zmieści. Tak samo zresztą jak w Volkswagenie, ale znowu Volkswagen zdobywa niewielką przewagę nad Oplem. Mimo tego, że mamy ten sam segment, segment B, czyli crossovery, miejskie SUV-y, wyraźnie widać tutaj w bagażniku, że Volkswagen jest szerszy. I to, że jest szerszy, powoduje, że ma większy bagażnik. W przypadku Mokki mamy 350 litrów. Nie twierdzę, że to nie wystarczy, bo zobaczcie, no to jest taka pojemność, jaką do tej pory często miały samochody kompaktowe. Jeździliśmy nimi przez lata i woziliśmy nimi rodziny na wakacje i tak dalej. No ale tutaj w T-Rocu mamy 445 litrów, gigantyczną przestrzeń tutaj pod podłogą, nieco zawaloną rzeczami, ale podłogę można też ustawić sobie w innym położeniu tuż nad kołem dojazdowym. No jak na segment pojazdu, jak na to, że on jest klasyfikowany w grupie samochodów segmentu B, no to ten bagażnik jest po prostu ogromny i w tym wypadku Volkswagen zdobywa przewagę nad Oplem. Taka mała ciekawostka, to jest tryb normal, a w momencie, gdy włączymy sobie tryb sport, tam z tyłu zaczynają się wydobywać takie, no, prawdziwe dźwięki. Jest tu układ wydechowy. Ta wersja GS to nie jest tylko to, tutaj widzicie, nie tylko te czerwone wstawki i ten plastik udający karbon, ale też jest trochę sportu tam, mimo tego, że osiągi nie są jakieś rewelacyjne. Tak przy okazji od razu mała uwaga, zdecydowanie lepiej to auto radzi sobie w tym trybie sport. I to nawet nie chodzi o ten dźwięk, ale jest dużo szybsza reakcja na pedał przyspieszenia, na jego naciśnięcie. W trybie normalnym ten samochód staje się nieco bardziej ospały, no ale tak już jest.
Przetłoczenie na masce, która jest w coraz większej liczbie modeli, takie trochę przywodzące na myśl Opla Mantę, zresztą on jest tak podobnie. Właśnie pytanie, czy polakierowana jest ta maska, czy tylko oklejona? Chyba jest polakierowana. No przy okazji wszystko się w niej odbija. Wczoraj jak wjeżdżałem do garażu, to miałem takie bardzo dziwne, dziwne wrażenie, że tak to już wjechałem w mur przez to, że mi się wszystko odbijało w tej masce, a różnica świateł powodowała, że tak no, wjeżdżałem nie tylko samochodem, ale jeszcze odbiciem na masce do tego garażu. Przedziwne doświadczenie, więc takiej maski chyba bym w tym samochodzie nie wybrał, ale samo malowanie, ten zielony kolor przywodzący na myśl wersję elektryczną, no oczywiście 136-konną, bo takiego ma elektryka Stellantis, pakuje to do wszystkich modeli. No trochę szkoda, że z cennika wypadła wersja wysokoprężna. Był to motor 1.5 diesel. Miałem okazję z tym silnikiem jeździć wieloma samochodami. Stellantis jest bardzo oszczędny. To, co możecie sobie zobaczyć na YouTubie, czyli test spalania Opla Astry, to co ten samochód robił ze spalaniem, to jest po prostu historia, a potem pojechałem nim trasę i spalił mi jeszcze mniej. No tutaj takiego dobrego spalania to nie mamy. No wczoraj jeździłem w korkach, to pokazywał taką dychę plus. Teraz trochę pojechałem bez korków takimi ulicami, takimi drogami w Warszawie, żeby przyjechać tu na zdjęcia, gdzie można jechać 70 na godzinę i spadło do 9,7, a takie spalanie z jakiegoś dłuższego okresu, z 1659 z autostradami, z drogami szybkiego ruchu, to tutaj pokazuje nam 8,2. W trasie pewnie można by sobie, o, ale chwilowo jest niskie, w trasie pewnie można by sobie tutaj zejść do jakichś 7 litrów, ale dalej to jest więcej niż obiecuje producent, ale ten ośmiobiegowy Asin być może nie jest tak dobrze skonfigurowany jak w przypadku tego diesla, być może nieco gorzej sobie radzi z tym samochodem, ale dalej jest to akceptowalne, tak? No, na to, jak ten samochód wygląda, jakiej jest wielkości. No, przypominamy, no, to są samochody, które w tej chwili zastępują nam auta kompaktowe. Sprzedaż kompaktów spada, produkcja kompaktów spada. Coraz mniej jest takich samochodów kompaktowych jak ta piękna hybrydowa Toyota, która tutaj stoi. Pozdrawiamy Toyotę, bardzo lubimy ich samochody. Wszyscy przesiadamy się do crossoverów i prawdopodobnie, no nie wiem, czy przyjdzie taki dzień, że Corolla zniknie, ale jednak coraz więcej samochodów kompaktowych również jest samochodami podwyższonymi. Ale trochę też ten segment B, którym teraz jadę, te crossovery, no nie da się ukryć, zastępuje nam samochody kompaktowe, no bo oferuje wszystko to, co można mieć w tamtych samochodach, czyli dość dużo miejsca z tyłu, porównywalne bagażniki, a do tego jest modny, do tego dużo łatwiej się do tego wsiada, jednak społeczeństwa nam się starzeją. Sam się ostatnio męczyłem wysiadając z Opla Astry, który był bardzo nisko, który miał bardzo nisko umieszczony fotel, a tutaj po prostu jestem wysoko. No.
To auto jest bardzo, bardzo przyjemne, bardzo udane. Ta wersja po liftingu, chociaż niektórzy mówią, że to jest nowy model, zdecydowanie robi dobre wrażenie. Jest przyzwoicie wyceniona, no bo tutaj za te 130 tysięcy z hakiem no mamy właściwie wszystko to, co tutaj widzicie w tym samochodzie. Jak wyglądają ceny leasingu i wynajmu? Oczywiście link dajemy pod filmem, serdecznie tam zapraszam. A ja teraz przejadę się Volkswagenem. Jestem bardzo ciekaw, jak po tej krótkiej przejażdżce Oplem Mokką wypadnie Volkswagen T-Roc. W Volkswagenie nie mam trybu jazdy, wyboru trybu jazdy, mogę sobie tylko wrzucić S lub D, czyli tak naprawdę tylko skrzynia biegów może być w trybie sportowym. Czy to masz takie znaczenie? Nie ma, no jest to samochód, który tego sznytu sportowego nie ma, nikt tutaj nie nawiązuje do jakichś starych sportowych golfów, tak jak w przypadku Opla, który nazwą GS, nazwą wyposażenia, co prawda, gdzieś jednak nawiązuje do starych sportowych samochodów. No i teraz tak, jest nieco inne wrażenie jazdy tym samochodem. Wydaje się być cięższy. Być może ten jeden cylinder więcej powoduje, że mamy trochę więcej masy z przodu. Wydaje się, że tutaj bardziej wspomagany jest układ kierowniczy. Nie mówię, że tam jest jakiś sztywny i nie da się tam tym samochodem jeździć, ale tu jest zdecydowanie bardziej. No i to, co zawsze jest w Volkswagenie, czyli czuję się tutaj tak, jakbym przejechał już 10 tysięcy kilometrów tym samochodem, bo jest dokładnie tak samo jak we wszystkich innych Volkswagenach. Fajnie, szybko działa start and stop. No i przez to, że są 4 cylindry, no jednak tutaj nie ma żadnych wibracji. Tam w tym 1.2 PureTechu one są minimalne, bo ten silnik jest dobrze wyważony, ale jednak trochę czuć, że jest to samochód o 3 cylindrach, a tu czuć, że tego momentu obrotowego jest więcej. Te 150 koni robi robotę. No w tej chwili silnik 1.5 jest chyba najlepszym wyborem. No w przypadku tego samochodu możemy też mieć jeszcze diesle. Został tutaj silnik dwulitrowy wysokoprężny, co jest chyba już ewenementem, jeżeli chodzi o współczesne czasy, no bo te segmenty crossoverowe raczej od tych silników wysokoprężnych uciekają. O, całkiem przyjemnie to zawieszenie się zachowuje w łukach, a do tego no, na taką sprężystość typową dla Volkswagena. Nie dziwię się, że ten samochód jest lubiany i często wybierany przez klientów. No, znowu już parę razy podczas testów to mówiłem. Chciałbym mieć wygląd tamtego samochodu, wyposażenie tamtego samochodu, no bo tutaj w wersji podstawowej nieco mniej wyposażenia jest. Wyciszenie, bo ten samochód, mam wrażenie, jest trochę gorzej wyciszony. I ten silnik, który jest w Volkswagenie. Nad obsługą bym się zastanowił, ale w Oplu nie jest zła. Ten panel klimatyzacji nie do końca mi pasuje, ale w wersji podstawowej Life macie jednostrefową inną klimatyzację. Prawdopodobnie ona jest z pokrętłami i zupełnie inaczej się ją obsługuje. Tam też jest w Oplu, mówię tam, bo on gdzieś tam przed tą ciężarówką sobie jedzie, też jest jednostrefowa.
Więc znowu każdy samochód ma jakieś plusy i każdy ma pewne drobne niedociągnięcia, ale zarówno Mokka, jak i T-Roc są dobrymi produktami. W przypadku tego samochodu również zajrzyjcie sobie pod film, tam jest link do naszej oferty, do leasingu, do wynajmu. Jest to auto, które cieszy się u nas dość dużym wzięciem, no ale to jest taki segment, który generalnie cieszy się dużym zainteresowaniem. No w przypadku Carsmile'a nieco lepiej wynajmują się i leasingują kompaktowe SUV-y, ale do większości funkcji takich stricte rodzinno-miejskich ten samochód w zupełności się nadaje. T-Roc ma bardzo duży bagażnik, to jest jego mega plus. Jest minimalnie więcej miejsca w środku, no i jest troszeczkę szerszy. Ale który samochód bym wybrał? Nie wiem. Może Volkswagena ze względu na silnik, ale Opel wizualnie zdecydowanie bardziej mi się podoba. Tutaj na zewnątrz jest tak bardzo, bardzo zachowawczo, ale to już zawsze tak jest w tych Volkswagenach. Z drugiej strony ta średniość, która tutaj jest, na sam koniec powoduje, że można temu autu wystawić dobrą ocenę, bo on jest we wszystkim bardzo, bardzo przewidywalny i mniej więcej wszystkie cechy ma takie, no, bardzo, bardzo w porządku. Także jedno i drugie auto jest godne polecenia. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie.